Dziesięć minut. Najnowsze wydarzenia, nieznane opinie, niezwykli ludzie, niezależne poglądy, zjawiska, osobliwości, anegdoty. Dziesięć minut. Przedstawia, przybliża, zaprasza.
Jednostki Armii Radzieckiej stacjonujące w Polsce zawsze były ściśle strzeżone. Trudno się było do nich dostać, jeszcze trudniej sfilmować. Jednym z największych zgrupowań jest Borne Sulinowo, gdzie mieszczą się dwa rodzaje broni, jednostka czołgów i gwardyjska brygada rakietowa. Właśnie tutaj, w Bornym Sulinowie, położonym w głębi lasów, przebywa około dwunastu tysięcy ludzi. Miasteczko wojskowe jest w pełni samowystarczalne. Oprócz koszar i obiektów typowo wojskowych są domy mieszkalne dla kadry, szkoły, przedszkola, szpital. Bezpośrednią komunikację ze Związkiem Radzieckim umożliwia bocznica kolejowa. Praktycznie Polakom trudno się zorientować, ile osób wyjeżdża lub przyjeżdża. Tak było dotychczas przez wszystkie lata. Pełnomocnik Związku Radzieckiego do spraw pobytu i ewakuacji wojsk radzieckich, generał pułkownik Wiktor Dubynin, z dumą mówi o wypełnianiu internacjonalistycznego obowiązku przez żołnierzy Grupy Północnej. Obecnie na jego polecenie, także z dumą, żołnierze mają wracać stopniowo do kraju z poczuciem dobrze wypełnionego obowiązku. Mimo pięciu już tur rozmów, przedstawiciele Polski i Z S R R nie podpisali umowy o wycofywaniu i tranzycie wojsk z Niemiec. Obie strony deklarują dobrą wolę, a jednak porozumienia dotychczas nie ma. A co myślą o sytuacji sami żołnierze radzieccy?
Мы выполняли свой интернациональный долг.
Wypełnialiśmy tu swój internacjonalistyczny obowiązek.
Ну, мы выполняли долг, национальный долг Родины.
Wypełnialiśmy obowiązek, internacjonalistyczny obowiązek wobec ojczyzny.
Я недолго в Польше, всего полтора года.
Jestem w Polsce niedługo, łącznie półtora roku.
За эти полтора года мы были хорошие отношения с поляками, братские, ничего не замечал с их стороны, никаких таких даже недружелюбных отношений к нам.
Przez te półtora roku mieliśmy dobre kontakty z Polakami. Nie zauważyłem żadnych wrogich działań wobec nas. Polacy bywali tutaj, u nas, w brygadzie.
Они были здесь в бригаде, приезжали.
Два года я уже здесь прослужил, в Борно-Сулинове.
Jestem tu już dwa lata w Bornym Sulinowie. A jaki był stosunek Polaków do was, wzajemne kontakty?
Ну, отношения между польским народом и нами как бы
Stosunek Polaków do nas był dobry.
За, вре- за все время, за два года пребывания здесь, в рядах вооруженных сил, я многому научился.
Przez dwa lata pobytu tutaj, w siłach zbrojnych, bardzo dużo się nauczyłem.
Вот. Польские граждане относятся неплохо, в основном.
Obywatele polscy nie odnosili się do nas źle.
Вот.
Czy zdarzały się jakieś nieprzyjemności?
Случились какие-нибудь неприятности или нет?
Нет, неприятностей никаких не было.
Nie, żadnych nieporozumień nie było.
Что вы будете делать в Советском Союзе?
Co będzie pan robił w Związku Radzieckim?
Какая ваша профессия?
Jaki ma pan zawód?
У меня профессия водитель.
Jestem z zawodu kierowcą.
Буду работать водителем.
Będę pracował w przedsiębiorstwie budowlanym jako kierowca.
Устроюсь на работу. Буду водителем.
Być może będę kontynuować naukę.
На машину. Ну и, может быть, буду дальше учиться.
У вас какая профессия?
A jaki jest pana zawód?
Служим?
Kierowca. Ja służę i nadal będę służyć.
Да, будем служить.
Wyprowadzanie wojsk radzieckich z Polski zaczyna się od Bornego Sulinowa. Przygotowany do odprawy sprzęt czeka na rozkaz symbolicznego odjazdu. Faktyczny nastąpi parę godzin później. Przed odprawą konferencja prasowa generała Dubynina.
Я, как военный человек, хотел бы доложить вам.
Jako wojskowy chciałbym wam oświadczyć, że zostawienie wojsk w Niemczech, kompletnie odciętych od terytorium Związku Radzieckiego,
Оставлять группировку войск Германии полностью отрезанной от территории Советского Союза тоже дело недопустимое, как бы благоприятно ни складывались наши взаимоотношения с Германией, Польшей и другими странами.
to rzecz niemożliwa. Niezależnie od najbardziej nawet życzliwych stosunków wzajemnych z Niemcami, Polską i innymi państwami.
Повторяю, что Соединенные Штаты Америки пока не спешат следовать нашему примеру.
Podkreślam, że Stany Zjednoczone na razie nie spieszą się z naśladowaniem naszego przykładu.
Не обязательно быть профессиональным военным, чтобы понимать недопустимость такого положения, когда в центре Европы, в окружении других армий, других государств, окажется наша военная группировка.
Nie trzeba wcale być wojskowym, aby zrozumieć niedopuszczalność takiej sytuacji, kiedy w centrum Europy, w okrążeniu innych armii, innych państw, znajdzie się nasze zgrupowanie wojskowe.
Nigdy nie stawialiśmy i nie, sta nie stawiamy w dalszym ciągu,
Мы никогда не ставили и не ставим вопрос так, что мы стремимся к тому,
że dążymy do tego, by wojska radzieckie w Niemczech były odcięte aż do czasu pełnego wycofania.
что войск из Германии.
Polska strona zgodziła się na pozostawienie już w kolejnych turach rozmów na terytorium Polski niezbędnej ilości związanych z nadzorem tranzytu z Niemiec
Это были бы части, которые бы были связаны с контролем, с, с обеспечением транзита из Германии.
i do, speł- do spełnienia innych czynności, które z wojskowego punktu widzenia są uzasadnione.
Предвидя вопрос, что из Венгрии и Чехословакии вывод войск прошел значительно быстрее, отвечу.
Przewidując pytanie, dlaczego ewakuacja wojsk z Węgier i z Czechosłowacji przechodzi znacznie szybciej, odpowiadam.
В условиях северной группы войск более жесткий график вывода абсолютно нереален.
W warunkach północnej grupy wojsk przyspieszenie tempa wyprowadzania jest zupełnie niemożliwe.
На территории Республики Польша сосредоточен запас материально-технических средств в несколько раз больше, чем в центральной и южной группах вместе взятых.
Na terytorium Polski są rozmieszczone zapasy środków technicznych i materiałowych kilka razy większe niż posiadały grupa centralna i południowa razem wzięte.
Padło tu stwierdzenie, że z terytorium Polski trudniej jest wycofać wojska i zapasy materiałowe niż z Węgier lub Czechosłowacji. Na innych warunkach i później znalazły się tam wojska radzieckie. U nas były dłużej
Действительно, на, на, на других условиях э, там оказались советские войска. У нас они были дольше и, и находятся еще.
i są jeszcze. Inne było ich przeznaczenie. W związku z tym,
Другая была, другое было их предназначение. В связи с этим,
w związku z tym istotnie na terytorium Polski jest nagromadzonych sporo zapasów materiałowych.
Tak.
действительно,
В соответствии с нашими планами по сокращению вооруженных сил и вооружений в одностороннем порядке, вывод войск практически начался еще два года назад.
Zgodnie z naszymi planami o jednostronnej redukcji sił zbrojnych i rodzajów uzbrojenia, ewakuacja wojsk zaczęła się praktycznie już dwa lata temu.
Мы возвратили на территорию Советского Союза свыше ста танков, около ста семидесяти артиллерийских систем, сорок самолетов боевых, вертолетов свыше семидесяти и более двух тысяч автомобилей.
Wycofaliśmy na teren Związku Radzieckiego ponad sto czołgów, około stu siedemdziesięciu kompleksów artyleryjskich, czterdzieści samolotów bojowych, około siedemdziesięciu śmigłowców i ponad dwa tysiące samochodów.
Не дожидаясь встречи в верхах на уровне президентов наших двух стран, мы начинаем девятого апреля вывод частей подразделений, запланированных в тысяча девятьсот девяносто первом году.
Nie mogąc się doczekać spotkania na szczycie, na szczeblu prezydentów naszych państw, dziewiątego kwietnia rozpoczynamy wyprowadzanie części pododdziałów zaplanowanych przez nas na rok dziewięćdziesiąty pierwszy.
По просьбе польской стороны вывод войск начинаем с тяжелого оружия.
Na życzenie strony polskiej zaczynamy od ewakuacji ciężkiego uzbrojenia.
На родину отправляется в полном составе гвардейская ракетная бригада.
Do ojczyzny wyjeżdża w pełnym składzie Gwardyjska Brygada Rakietowa.
В течение года будут выведены также некоторые части подразделения авиации, связи, инженерных войск и по просьбе польской стороны отдельные танковые и артиллерийские части.
W ciągu roku będą również wyprowadzone niektóre pododdziały jednostek lotniczych, łączności i wojsk inżynieryjnych oraz na życzenie strony polskiej pojedyncze oddziały artyleryjskie i jednostki czołgów.
По численному составу это в пределах десяти тысяч человек, или же около тридцати воинских частей.
Licząc w przybliżeniu, stanowi to około dziesięciu tysięcy ludzi, czyli około trzydziestu oddziałów wojskowych.
Для жителей Польской Республики будет полностью освобождено семь советских военных гарнизонов.
Zwolni się kompletnie dla obywateli Polski siedem radzieckich garnizonów.
Теперь социальная сторона.
A teraz aspekt socjalny.
В результате сокращения вооруженных сил и вывода войск с территории Восточной и Центральной Европы, а также из Афганистана и Монголии, в короткие сроки создалось кризисное положение по обеспечению семей военнослужащих квартирами территории Советского Союза.
W efekcie redukcji sił zbrojnych i ewakuacji wojsk z Europy Wschodniej i Centralnej oraz z Afganistanu i Mongolii w krótkim czasie doszło do kryzysowej sytuacji w dziedzinie zapewnienia mieszkań rodzinom na terenie Związku Radzieckiego.
В настоящее время у нас в стране около двухсот тысяч семей без квартир.
Obecnie w naszym kraju około dwustu tysięcy rodzin nie ma mieszkań.
С выводом войск из Германии и Польши добавится еще свыше шестидесяти тысяч офицеров и прапорщиков, не имеющих жилища.
Wraz z ewakuacją wojsk z Niemiec i z Polski dojdzie jeszcze ponad sześćdziesiąt tysięcy oficerów i podoficerów nieposiadających domów.
Chcę tutaj przypomnieć słowa wypowiedziane ustami ministra, pana ministra Skubiszewskiego. Jesteśmy gotowi pozostawić na terytorium Polski określoną ilość rodzin radzieckich do czasu, kiedy problem mieszkań zostanie rozwiązany. I po drugie w tej kwestii.
она согласительна. Еще же,
Yy, są gotowe nasze przedsiębiorstwa budowlane do wzięcia udziału, oczywiście na zasadach komercyjnych, do podjęcia budownictwa
Наши строительные предприятия готовы, естественно, на
mieszkań na terytorium Związku Radzieckiego.
Koszt przejazdu jednego eszelonu, liczącego średnio trzydzieści wagonów do granic Związku Radzieckiego w kierunku Brześcia, został wyceniony na ponad czterdzieści sześć tysięcy dolarów. Tak samo wyliczono koszty tranzytu z Niemiec. Polacy zadeklarowali gotowość podstawienia niemal natychmiast każdej ilości wagonów na życzenie dowództwa wojsk radzieckich.
Dziesięć minut. Przedstawia, przybliża, zaprasza.